Witam w Klubie Zdrowego Stylu Życia, Piotr Kiewra. Jesteśmy ponownie w Tatrach. Jestem z Tobą w porze roku, o której właściwie nigdy nie chodzę, czyli koniec listopada. Zabrałem Cię na wycieczkę w takie szczególne miejsce. Szczególne dlatego, że jest tutaj jedyne tatrzańskie jezioro, które ma charakter nizinny. Nazywa się Staw Smreczyński. Wokół piękne szczyty Tatr Zachodnich, Ornak i po lewej stronie Błyszcz i Bystra i piękne smreki. Stąd też nazwa tego jeziorka. Blisko, ale warto przyjść. Z Klubu Zdrowego Stylu Życia mówił Piotr Kiewra.